Let's just be real.
Let's just be honest. Let's just be real. Yeah, let's just be honest.
Let's just be real.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem MatroM, a to kolejny odcinek z serii Kariera Bramkarzem Gianluigi Donnarummą. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie jak zwykle trzy kolejne spotkania, natomiast jeżeli ten odcinek Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, ponieważ dzięki temu ten film będzie mógł dotrzeć do większej ilości osób. To tyle tytułem wstępu, teraz skupmy się na nadchodzącym spotkaniu w Pucharze Hiszpanii, a naszym przeciwnikiem będzie drużyna z Teneryfy. Pierwsza groźna akcja miała miejsce dopiero w szesnastej minucie spotkania. Bardzo składna akcja drużyny gości, zakończona uderzeniem w kierunku bramki, jednak popisałem się skuteczną interwencją. dwudziesta pierwsza minuta spotkania to kolejna akcja graczy w niebieskich strojach. Obrona graczy królewskich została kompletnie rozklepana, jednak piłki po tym strzale należy szukać w trybunach. trzydziesta trzecia minuta spotkania to piękne crossowe podanie na lewą stronę boiska, następnie wrzutka w pole karne, jednak byłem bardzo czujny na przedpolu i oddaliłem zagrożenie. Końcówka pierwszej części spotkania, doliczony czas gry to jeszcze jedna szansa dla graczy z Segunda División, jednak te uderzenie nie sprawiło mi żadnych problemów. sześćdziesiąta siódma minuta spotkania to piękna indywidualna akcja jednego z graczy z Tenerife, jednak na szczęście ten strzał był bardzo niecelny. siedemdziesiąta trzecia minuta spotkania to akcja prawą stroną boiska, dośrodkowanie w pole karne zakończone strzałem w kierunku bramki, jednak nie miałem problemu ze złapaniem tej piłki. Ocena meczowa za to spotkanie to siedem i trzy, udało mi się zachować czyste konto, jednak pomimo bardzo dużej przewagi nasza drużyna nie potrafiła postawić kropki nad i, a co za tym idzie, ten mecz zakończył się bezbramkowym remisem. Natomiast to już jest historia, teraz skupmy się na kolejnym spotkaniu ligowym, ponieważ naszym przeciwnikiem będzie ekipa Walencji i nie będzie to na pewno proste spotkanie. Pierwsza groźna akcja miała miejsce w ósmej minucie spotkania, dośrodkowanie z lewego sektora boiska, jednak piłka trafia prosto w moje ręce. szesnasta minuta spotkania to dośrodkowanie z prawego narożnika boiska, źle obliczyłem tor lotu piłki, jednak na szczęście wszystko skończyło się dobrze. trzydziesta minuta spotkania to akcja przeprowadzona prawą stroną boiska, dośrodkowanie w pole karne, jednak te uderzenie ląduje w trybunach. Jesteśmy już w drugiej części spotkania, centra w kierunku dłuższego słupka, jednak byłem w tej sytuacji na posterunku i spokojnie złapałem tą piłkę. sześćdziesiąta ósma minuta spotkania to akcja rozprowadzana z centralnego sektora boiska zakończona strzałem. Interweniowałem dosyć instynktownie i piłka niefortunnie trafiła pod nogi graczy gości, jednak te uderzenie było bardzo niecelne. Chwilę później, bo w siedemdziesiątej minucie spotkania zawodnicy ekipy Nietoperzy przeprowadzili akcję lewą stroną boiska, jednak dobrze wychwyciłem to dośrodkowanie. W siedemdziesiątej ósmej minucie spotkania przeciwnicy wykonywali rzut z autu na wysokości pola karnego, dośrodkowanie w pole karne zakończone strzałem, jednak nie miałem problemu z interwencją przy tym strzale, ponieważ piłka trafiła prosto we mnie. osiemdziesiąta dziewiąta minuta spotkania to dośrodkowanie z prawego narożnika boiska zakotłowało się przed moją bramką, jednak ostatecznie piłka znalazła się w moim posiadaniu.
Ocena meczowa za to spotkanie to siedem i osiem, udało mi się zachować czyste konto, a co ważniejsze, moja drużyna wygrała to spotkanie jeden do zera. Po bardzo ciężkim spotkaniu w lidze czeka nas środowe spotkanie w Lidze Mistrzów. Naszym przeciwnikiem w kolejnym meczu fazy grupowej będzie P S V Eindhoven. W dziewiątej minucie spotkania przeciwnicy postąpili zgodnie z duchem gry fair play i oddali nam piłkę. trzynasta minuta spotkania to akcja prawą stroną boiska, dośrodkowanie w pole karne, ale piłka ląduje prosto w moich rękach. osiemnasta minuta spotkania to akcja rozprowadzana z centralnego sektora boiska, zakończona uderzeniem w kierunku bramki, jednak to uderzenie mija mój lewy słupek bramki. dwudziesta szósta minuta spotkania to kolejna akcja rolników za pole karnego uderzył De Jong, jednak popisałem się skuteczną interwencją i nie wypuściłem tej piłki z rąk. W pięćdziesiątej pierwszej minucie spotkania przeciwnicy wykonywali rzut wolny, centra w pole karne, jednak dobrze wychodzę i piąstkuję tą piłkę. pięćdziesiąta ósma minuta spotkania to kolejna akcja graczy w biało-czerwonych koszulkach, jednak te uderzenie ląduje na bandach reklamowych. W sześćdziesiątej minucie spotkania pod moją bramką zrobiło się naprawdę bardzo gorąco. Indywidualna akcja zakończona strzałem na bramkę, piłka niefortunnie odbija się od Pepe i trafia prosto pod nogi jednego z napastników gospodarzy. W taki sposób tracimy bramkę na jeden do jednego i muszę Wam szczerze powiedzieć, że w tej sytuacji kompletnie straciłem kontrolę nad Donnarummą. W siedemdziesiątej szóstej minucie spotkania przeciwnicy wykonywali rzut wolny, bezpośrednie uderzenie na bramkę, jednak ten strzał nie miał prawa mnie zaskoczyć. osiemdziesiąta piąta minuta spotkania to jeszcze jedna szansa dla graczy z P S V, jednak te uderzenie było bardzo niecelne. Ocena meczowa za to spotkanie to siedem i siedem, szkoda tej straconej bramki, jednak najważniejsze jest to, że wywozimy z bardzo trudnego terenu komplet punktów. Natomiast wracając do sytuacji sześćdziesiątej minuty spotkania, to napiszcie mi w komentarzach, czy spotkaliście się z podobnym zachowaniem kontrolowanego przez Was bramkarza. Na ekranie widzicie aktualną sytuację w lidze hiszpańskiej. Real Madryt zajmuje pierwsze miejsce w lidze z dorobkiem dwudziestu sześciu punktów na koncie, jednak druga Barcelona ma tych punktów dwadzieścia pięć, więc jak sami widzicie, różnice są niewielkie. Natomiast sytuacja w grupie A nadal nie jest jasna, królewscy zajmują drugą pozycję, jednak do drużyny z Niemiec tracą tylko jeden punkt. Zapewne o wszystkim zdecyduje bezpośredni pojedynek między tymi zespołami. Tutaj możecie zobaczyć podstawowe cele i z mojej strony to już chyba wszystko. Jeżeli ten odcinek Ci się podobał, to zalajkuj, skomentuj, przede wszystkim subskrybuj i widzimy się w kolejnym odcinku, także na razie i piona.